Witam serdecznie. Tydzień niesie od dziewiątego do szesnastego listopada dwa tysiące piętnastego roku. Ryszard Borowiecki. Zapraszam. Ten tydzień księżycowy rozpoczyna się w znaku Skorpiona. Czekają nas bardzo ciekawe spotkania, ale jednocześnie też przede wszystkim te duchowe uniesienia czy też wzrosty. Ten tydzień księżycowy rozpoczyna się oczywiście w Skorpionie i w związku z tym czekają nas niesamowite doznania, te duchowe. W Pannie, jak zawsze, mamy Marsa i Jowisza. To energia bardzo potężnej siły, tej twórczej, ale jednocześnie też nasz przyjaciel Księżyc znajduje się w znaku wagi i będzie negocjować to, co najbardziej wyraźne. Ponieważ od tej sytuacji, w której znajduje się ascendent, a na ascendencie znajduje się Słońce, a Słońce z kolei jest władcą lwa, a ponieważ nasze Słońce jest w Skorpionie, w znaku Skorpiona, więc będą ujawniać się niesamowite rzeczy na świecie. Wypływać po prostu prawda. Prawda, która była kiedyś skrywana, czy jest skrywana, czy też będą ujawniać się sytuacje, które nas dotyczą pośrednio czy bezpośrednio, ale zawsze w niewyjaśniony sposób z nagła ukażą się sprawy, których nigdy byśmy się nie spodziewali. Otwieramy prawdziwą puszkę Pandory. W tym tygodniu wiele ukrytych uczuć, nawet tych intymnych. Sami walczymy z naszą krytyką, z naszym ego na co dzień. Najlepiej by założyć maskę lub też ukryć się gdzieś głęboko, gdzie nas nikt nie znajdzie. Można by to nazwać, że jest to noc wampirów, ale kiedy zabłyśnie słońce, wtedy po prostu one giną.
Wiele ukrytych naszych myśli, które nie chcą się przyznać do nas, które leżą głęboko w naszej podświadomości. I w tym czasie Skorpion właśnie je ujawni ze względu na to, że znajduje się w nim Słońce. Kiedy wypiszemy na naszej karcie nasze nazwisko, wtedy łatwiej będzie nam odnaleźć sposób na lekarstwo naszej duszy. Ze względu na to, że Słońce nam wskaże drogę ku światłu. Nasi wrogowie to przede wszystkim ego i duma. Czy ego jest wyłącznie potrzebne do przetrwania? Czy muszę mieć rację przez cały czas? Czy muszę zrobić dobro, żeby ludzie wiedzieli o tym? Wiem, kim jestem i ile wiem? Wręcz przeciwnie, to zmniejsza. Aby opublikować światło, wszystkie działania robimy. To jest wielki tydzień, więc możemy zaplanować wielkie tajemnice. Nasz plan działania to na pewno nie przygnębienie. Musimy się podzielić z bliskimi naszymi poczynaniami, żeby stać się władcami naszej świadomości. To będzie na znacznie wyższym, duchowym miejscu na drabinie życia. Drugie zadanie to przede wszystkim nie poddać się słabości naszej, czyli krytyce. Jeżeli wybierasz się na konfrontację, weź głęboki oddech. Następnie po prostu płyń. Jeżeli nawet nasze ego stawia nas do wstydu, to wszystko jest dobre. Nie jest potrzebne trzymać śmierdzący towar. Lepiej go pozbyć się. Przez ten cały tydzień możemy odkrywać właśnie to słońce w Skorpionie po to, żeby medytować, żeby kontemplować, żeby patrzeć, jak wzrastamy.
Nie martw się, w przyszłym tygodniu już wchodzi nasz znak Strzelca i nam pomoże. Trzymaj się, trzymaj się tego, co jest najważniejsze. Miłego tygodnia wszystkim, a przede wszystkim to słowo miłość.